Bezpieczeństwo danych i operacji to dziś filar niemal każdego biznesu. Przed momentem całkowicie zdalnie i bezpiecznie zawarłem umowę z operatorem telefonii komórkowej. Nie musiałem jechać do oddziału czy czekać na infolinii, by poznać szczegóły oferty i podpisać dokumenty. W Billennium silnie wspieramy rozwój Microsoft Teams. Jako pierwsi na świecie zbudowaliśmy aplikację do weryfikacji tożsamości na bazie dowodu osobistego o nazwie Inperly for Teams. Dołączając do spotkania, czy to biznesowego, w trakcie którego poruszane są poufne treści, czy też w czasie egzaminu na uczelni, masz stuprocentową pewność, kto znajduje się po drugiej stronie. Rozwiązanie Billennium daje możliwość podpisu dokumentów bez opuszczania środowiska Teams. Zapewnia to płynność i ciągłość pracy. Projekty realizowane przez Billennium pozwalają nam wszystkim zaoszczędzić czas, pieniądze i uniknąć niepotrzebnego stresu. Jadąc autostradą, rozliczając się z urzędem skarbowym, czy rozwiązując trudne sprawy podatkowe bez wychodzenia z domu. Każdego dnia spotykamy się z rozwiązaniami, które przygotowaliśmy dla naszych klientów z sektora publicznego. Billennium to także bogate portfolio projektów u klientów komercyjnych. Wprowadziliśmy usprawnienia dla pacjentów europejskiej firmy farmaceutycznej. Stworzyliśmy przyjaznego chatbota, który pomaga sprawdzić dostępność leków w aptekach w najbliższej okolicy, używając Messengera. Zaprojektowaliśmy także aplikację, która uczy pacjentów, w jaki sposób korzystać z długopisu insulinowego. Już na dwunastu rynkach na świecie, a liczba ta ciągle rośnie, funkcjonują portale naszego klienta, które pomagają pacjentom walczącym z otyłością otrzymać wsparcie lekarza w najbliższej okolicy. Nasz flagowy produkt, Paperless, pozwolił jednej z firm z branży energii odnawialnej na całkowitą digitalizację procesu sprzedaży, od pierwszego spotkania z klientem po zawarcie umowy instalacyjnej i serwisowej wraz z elektronicznym obiegiem dokumentów wewnątrz firmy. Dla konsumenta oznacza to szybką i sprawną procedurę zamówienia bez potrzeby wychodzenia z domu. Dla firmy więcej obsłużonych klientów i niższe koszty. Pracujemy dla firm i organizacji z różnych branż. Pomagamy im w digitalizowaniu procesów i optymalizowaniu kosztów poprzez budowę nowych i modernizowanie istniejących aplikacji. Wprowadzamy je na wyższy poziom i pokazujemy, w jaki sposób korzystać z benefitów, które daje nam chmura Azure. Ponad tysiąc siedemset specjalistek i specjalistów Billennium uczestniczy w projektach naszych klientów od pomysłu przez fazę Proof of Concept, aż po dostarczenie docelowego produktu pod klucz, a następnie zapewnia jego ciągły rozwój i utrzymanie. Billennium to osiemnaście lat doświadczenia, wsparcie dwadzieścia cztery godziny na dobę na całym świecie i ponad stu dwudziestu zadowolonych klientów. Jesteśmy partnerem roku Microsoft w Polsce.
Zgodnie z naszymi wartościami Trust, Innovation, Growth, Energy, Responsibility, w które wierzymy i których przestrzegamy, chcemy być najbardziej wartościowym partnerem w Państwa biznesie. Zapraszamy do współpracy.